Forgot that feeling. The sun in my face, it's so well needed. Life will take care of the rest. Biking alone in the sunset, through the canals, all the mindset I needed. Yeah, I needed. Oh, let's freeze time, gather around, watch the sun go down. Oh, in summertime. Soaking up the sun, cruising around in this crazy town. Oh, just you and I. Just you and I.
Cześć, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie w Ukrytym Dziecku. W końcu po chyba miesiącu nadchodzi kolejny odcinek z tej serii i nadchodzi po wielu zmianach. Jak już widzieliście na cutscence, wydarzyło się kilka rzeczy, takich jak na przykład ślub, a ze ślubem wiązało się to, że Miley jakby odnowiła swój kontakt ze swoją mamą z tego powodu, że właśnie bardzo marzyła o ślubie na plaży i podczas tego po prostu no, jej matka też jakby bardzo prosiła ją od dawien dawno o kontakt, a dawno ze sobą kontaktu nie miały, bo po prostu pokłóciły się pewnego razu o jakąś sprawę, która nie była na tyle ważna. Ale teraz odnowiły swój kontakt, Miley zwierzyła się mamie, powiedziała jej o wszystkim, co się wydarzyło i mama pomimo tego, że nie popiera jej pomysłu, to zaakceptowała to i postanowiła jej pomóc, także jest jedyną osobą, która wie o jej sekrecie. Nawet Markus, czyli jak wiecie, po jej ślubie, bo okazała się ciąża i ciąża zostaje, nadal on nie wie tego, jakby co się wydarzyło i co się dzieje w podpiwnicy domu, który jak widzicie właśnie wyremontował, bo Markus mieszkał w San Myshuno i sprzedał swoje mieszkanie po to, żeby przeprowadzić się właśnie do Miley i postanowili razem, że po prostu wyremontują ten dom. I dom przeszedł ogromną przemianę, więc ja wam oczywiście teraz pokażę, co się wydarzyło tutaj w domu, bo no powiem wam szczerze, że z tego, co się wydarzyło tutaj, jestem bardzo, bardzo dumny, więc myślę, że warto jest wam po prostu pokazać to. Także zacznijmy sobie od wejścia.
I co się wydarza w wejściu, proszę bardzo. Wszystko tak naprawdę zostało zmienione i już teraz jakby nawet pomieszczenia są pozmieniane, więc na wejściu samym może przejdziemy z tej strony. Sorry, że tak majtam kamerą, ale mamy, jak widać, drzwi wejściowe, kontakt, lustro, grzejnik, jakieś buty, jakiś wieszak i tak dalej, więc wejście zostało zrobione takie małe na środku domu. Po lewej stronie natomiast mamy salon, w którym sobie siedzi Markus. Proszę was bardzo, jest utrzymany w kolorach szarości, zieleni, jest dużo poduszek, dużo pierdółek. Markus sobie siedzi i chyba chciał oglądać telewizję, ale mu nie wyszło. Z tej strony mamy luk na okno, wychodzące właśnie na Windenburg, na piękny kominek. Jak widzicie zresztą dużo właśnie zieleni, dużo kolorów, raczej utrzymane wszystko w bieli, kolejne lustro. Starałem się, żeby wszystko było w miarę ze sobą jakby połączone i miało razem wspólny sens, także teraz przenieśmy się troszeczkę na prawą stronę i tam już widzicie mamy luk na jadalnię, na taką szafkę tutaj przy wejściu, którą właśnie widać zaraz z wejścia. Tutaj mamy miejsce dla zwierzaka, który miejmy nadzieję pojawi się w dzisiejszym odcinku. I proszę bardzo, tutaj mamy widok na jadalnię z kuchnią, z której jestem chyba najbardziej dumny, bo jest to, według mnie po prostu wygląda to wszystko ślicznie i bardzo realistycznie, więc jestem zadowolony. Ogólnie jestem bardzo zadowolony z tego mieszkania całego, które tutaj zrobiłem, bo naprawdę postarałem się i posiedziałem nad tym troszkę. Także proszę Was bardzo, tak wygląda kuchnia od tej strony, wygląda prześlicznie, mi się bardzo podoba, jest taka zabudowana, bardzo ładna, ma bardzo fajne mody, od Wundimuna chyba. Tutaj jest taka ściana z obrazami pomniejszonymi, powiększonymi co niektórymi, taka ściana właśnie naszej Miley. Tutaj powstała też na tym piętrze dobudówka, w której znajduje się łazienka, która jest dosyć mała, ale jak się wejdzie, to się nie wydaje już taka mała. Także mamy zlew, mamy jakąś szafeczkę tutaj, po lewej stronie mamy kibelek i tutaj po prawej stronie mamy prysznic. Gdyby na przykład, nie wiem, komuś się nie chciało chodzić do góry, także no wygląda to zdecydowanie lepiej i jak widać, no postarał się Markus tutaj i włożył naprawdę dużo pieniędzy w przemianę tego domu. Jeżeli chodzi o to, co wydarzyło się w piwnicy, to piwnica nie zmieniła się w ogóle, tam jakby na dole wszystko wygląda tak samo. I dzisiaj będziecie mieli mody do Miley, do ubrania Miley, kasa Miley i kasa Małego oraz mody w opisie oczywiście do pokoju małego na dole. Wszystko jak tam wygląda, a jeżeli wbijecie 2000 polubień pod tym filmem, to ja wam dam mody również do tego domu. W następnym odcinku już za tydzień, bo właśnie też będę się starał, żeby co tydzień jednak pojawiały się odcinki z tej serii. Już chciałbym z nią wrócić z pełną parą, bo mam naprawdę dużo pomysłów na fabułę, więc tak. No i przejdźmy do góry, bo u góry też się troszeczkę wydarzyło. Tutaj mamy taki nie do końca urządzony, jak widzę, korytarz.
Bo już pieniążków nam nie starczyło, żeby musi jakby nam zostać trochę na życie. Tutaj został wybudowany balkon z tego powodu, że tutaj jest to miejsce nad, jak wiecie, z przejściem do piwnicy, więc troszeczkę tutaj zrobiłem jakby takie, żeby ta bryła też była ciekawsza tego domu, zrobiłem tutaj po prostu takie wyjście na balkon, nawet nieźle to wygląda. I dalej przejdźmy, gdzie by tu przejść? O, może przejdźmy do pokoju małej kruszynki, który znajduje się po tej stronie, bo byłem z Miley u ginekologa i okazało się, że będą oni mieli córkę i to jest pokój, który jej zrobiłem, który jest no po prostu piękny, jest tak totalnie dziewczyński, że jestem z niego na maksa dumny. I będzie tutaj sobie właśnie mała dziewczynka, która urodzi się najprawdopodobniej w dzisiejszym odcinku, już nawet mam dla niej wybrane jakieś tam wstępne imię. I właśnie tutaj ona będzie sobie spała i leżała, więc tak to wygląda. Jestem na maksa zadowolony z tego pokoju, jest po prostu śliczny. No zobaczcie, no kto by nie chciał mieć dziecka w takim magicznym pokoju, także jak widzicie, Markus zdecydowanie się postarał. Naprzeciwko pokoju małej kruszynki mamy kolejną łazienkę, która została właśnie zrobiona dla góry, czyli dla mieszkańców tutaj wyższego piętra. Proszę bardzo, tak to wygląda też ślicznie. I na końcu mamy pokój naszego świeżo upieczonego małżeństwa, czyli Miley i Markusa. Jest taki bardzo nowoczesny, on jest zrobiony przez Miley. No z tego powodu, jak widzicie, nawet tutaj mają takie jakieś swoje ubrania, buty i tak dalej. Każdy ma podzieloną swoją strefę, to jest strefa Markusa, to jest strefa Miley, napis I'm in love with you. I tak to wygląda. Także mają taką swoją sypialnię właśnie stworzoną przez Miley, żeby im się dobrze tutaj mieszkało. Także jak widać, dom przeszedł ogromną metamorfozę. I jeszcze został tutaj jeden pokój, który zaraz wam pokażę, który nie jest urządzony. Będzie on na przyszłość dla kolejnego dziecka. Tylko niestety wychodzi mi tutaj dach jeszcze i będę musiał z tym popracować, bo to jest dach, który wychodzi sobie stąd. To jest ten dach, więc nad tym będę musiał popracować i wymyślić coś, żeby to jakby tam nie wychodziło. Ale jeżeli chodzi o dom, no to wygląda on tak. Tutaj jeszcze została usunięta ta szopka, która była tutaj z różnymi rzeczami i zamiast tego mamy taki tarasik wychodzący z salonu. Proszę was bardzo. No i tak to wygląda. Jeszcze nie wiem, z której strony będę grał. Chyba najlepiej mi się będzie z tej strony grało w tym domu, ale udało mi się to wszystko zrobić, więc jestem ogólnie bardzo dumny z tego, co się tutaj wydarzyło. Więc wydaje mi się, że możemy po prostu zrobić sobie taki cel. Wydajecie 2000 łapek, ja wam dam po prostu mody do tego domu, bo naprawdę jestem z niego dumny, powtarzam. Troszeczkę czasu nad nim spędziłem, bo dobry, można powiedzieć, dzień. To wszystko robiłem, ale akurat miałem wenę, a to jest ważne, żeby mieć wenę w takim wypadku. Dobra, Markus, co ty chcesz robić? Weź sobie na razie poglądaj telewizję. Ja sobie zaplanowałem, wiecie co? Aha, fajnie, mam ponad 1000 godzin w tej grze, więc nie wiem, czemu mi się wyświetla tutaj powiadomienie. Ja chciałem zadbać o tego szkraba, bo chciałem, żeby on do swoich urodzin, do których zostało nam czasu... Mam włączone starzenie się? Czyżby?
No oczywiście, że tak. Niech wszyscy się starzeją. Ile tobie zostało, chłopcze, do urodzin? Jemu zostało 6 dni do zmiany grupy wiekowej, więc chciałbym, żeby on miał tutaj wszystko jakby na 5 wypełnione. Więc się nim na tyle zająć. Oczywiście Maria, jak zawsze, cudownie znika w piwnicy, nie wiedząc jakby co robi, więc będę musiał też jej znaleźć jakąś wymówkę. Markus tutaj się przeprowadził kilka dni temu dosłownie, więc on nie wie do końca jakby o co tutaj chodzi. Więc nie wiem, czy ja jej tutaj zrobię jakiś gabinet, może tutaj to jakoś zrobię jakąś transformację i wtedy będziemy jakby udawać, że ona pracuje w tej swojej karierze wolnego strzelca. No chyba to jest jakby najlepsza opcja, tak mi się wydaje, że tutaj jej tak na dole zrobię jakiś gabinet i jakby to będzie jej wymówka na to, że ona jakby wiecie, nie pracuje. A zacznijmy grać. Dzisiaj chciałbym, żeby Maria urodziła w tym odcinku, jak mówiłem. Maria Miley, oczywiście pewnie jeszcze będzie mi się to myliło. No i chciałbym tego szkraba, żeby on właśnie, że tak powiem, tutaj ogarnął swoje umiejętności wszystkie, tylko nie widzę, żeby on miał tego swojego tableta, tego dla dzieci, więc zaraz mu go kupimy, żeby, bo ten, wiecie, nie każdy jest za tabletami, ale ja jestem i wiem, że one na przykład tych dzieci tutaj bardzo rozwijają, także to jest ten tablet. Masz oczywiście niebieski kolor i kupę strzeliłeś, więc trzeba cię przebrać. Może weźmy go tutaj po prostu wykąpmy. Nie można go wykąpać tutaj, tylko żeby ona go do góry przypadkiem nie wyniosła. Dobra, to weź wykąp. Albo, no wykąp po prostu go. Wykąp go po prostu. Miejmy nadzieję, że uda się ci to zrobić tutaj na dole, że go nie wypuścisz przypadkiem tu z góry. Z dołu w sensie. No, nein, tutaj masz łazienkę dla niego. Nie, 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 nie. Ty tutaj, nie wiem dlaczego drzwi nie są dla niego zamknięte w ogóle tutaj, to jest pierwsza rzecz. Zablokuj drzwi dla wszystkich z wyjątkiem Miley, to jest pierwsza rzecz. I tutaj go... Czemu ja go nie mogę tu wykąpać? Dlaczego mi to nie działa? No, wykąp go teraz. Teraz go nie wyprowadzisz stąd. Tutaj, do wanny. Tu masz wannę. No i... Miley! Dobrze, to nie będziesz wykąpany, tylko cię postaram się przewinąć w takim wypadku. Jeżeli nie, to nie. Przewińmy ciebie. Tak wiem, że ci dziecko śmierdzi, no ale go przewiń, to wtedy będzie dobrze. I mam duży plan na fabułę, jeżeli chodzi o tą serię, ale najpierw niech się to dziecko urodzi. Będziemy się rozwijać w kolejnym odcinku już za tydzień w niedzielę o 13:00. Taki jest plan, żeby tą serię jakby prowadzić częściej jednak i kosmiczne pokolenia troszeczkę bardziej zostawić w tyle. Dobrze, gdzie ty masz tego tableta? Ty na razie weź sobie, nie wiem, rysuj z lamą, to będziesz rozwijać sobie kreatywność. Miley, wszystko gra? Wszystko gra. A ty w tym czasie możesz troszeczkę też czasu ze swoim mężem spędzić. On, nein, ty go nie znasz tutaj, Boże święty, co się dzieje z tym? Tutaj jest zablokuj drzwi dla wszystkich z wyjątkiem Miley. Tu, tu, tu. Wszystkich z wyjątkiem Miley. O, proszę cię bardzo, ty do góry, nie wiem sobie, możesz zrobić coś do jedzenia dla Miley. Podaj kolację, nie wiem, pierogi z warzywami. Ty sobie siusiaj i tyle. Tutaj <laughs> w ogóle nie wiesz, że on istnieje po pierwsze i to jest najważniejsze, żebyś ty nie wiedział, że on istnieje.
Tak, więc dzisiaj ja sobie tak naprawdę pogram w tym czasie do jej porodu. Dobra, ty idź sobie poczekaj, może tutaj aż on ci zrobi żarełko. No i jak mówiłem, fabuła nam się rozwinie w kolejnym odcinku, bo planuję jednak wkroczyć tutaj troszeczkę z Leją również, która tam sobie gdzieś czeka w skrzyni rodzin. I też z nią jakby narobić tutaj naszym simom trochę problemów. Boże, Markus, co ci jest? Aha, no i fajnie, bo w sumie miałem zaadoptować zwierzaka i chciałem, żeby to był pies, więc w sumie możemy to teraz zrobić. Tylko nie mogę tego zapewne zrobić przez telefon, no nie? Zapewne nie. Znajdź pracę. No właśnie, nie mogę tego zrobić przez telefon, więc tutaj od razu może kupimy jakiś mały laptop. I 1000 simoleonów poszło się walić. Ale teraz możemy chociaż adoptować sobie pieska, więc adoptuj psa. Zobaczymy, czy będą jakieś fajne. O, od razu widzę, że tu idziesz nawet, więc sobie usiądź. Tutaj to zmienię wszystko i będzie tutaj naprawdę elegancko i pięknie w tym gabinecie, tylko powiedzmy, że na razie po prostu no mamy ile piesków pięknych. O nie, Lilu, no ja jestem zakochany. I Gracja też jest ładna, to jest Rottweiler, o proszę. Marty, Nowofundland, o matko, taki duży, Fiki. Nie no, chciałem jakiegoś mniejszego psa i to jest mops, więc ja chcę mieć Lilu. Nawet może mieć na imię Lilu, w sumie bardzo fajnie to brzmi. Więc czekajmy, o jest już pan od adopcji tutaj. O Boże, cześć piękna, ostrożne przywitanie i adoptuj. Zaraz będziemy mieć pieska. No także on będzie pasować. O jajku, jajku, <laughs> troszeczkę jest wścieklutka. Ze znajomymi. No adoptujcie się, chodź, będziesz nasza. Tak chcemy cię adoptować, zostaniesz Lilu, bo to jest całkiem spoko imię w sumie. Także mamy pieska, będzie nam dopełniał rodzinę. Zobaczymy, jak to wszystko będzie grało. To możesz już sobie panie zabrać. Zaproponuj jej przyjaźń. Pogłaszcz. Baw się. Trzeba z nią troszeczkę... Boże, ile mam tu opcji. Trzeba z nią troszeczkę się tutaj pobawić, żeby biedna nie czuła się samotna. Opieka nad zwierzaczkiem. Wypuść, co to znaczy? Wyślij psa na dwór, żeby przez jakiś czas sobie się ze sobą zajmował. O, jest niezależna, ciekawe. No właśnie, trzeba jeszcze sprawdzić. Nakarm jeszcze raz. Aha, no tak, ja nie mam moda na kontrolę zwierzaków, to sobie zainstaluję. Nawet nie mam jakby czasu sprawdzić tego, jakie ona ma cechy. No to będziemy ją poznawać sobie. Wygląda bardzo fajnie. Ty widzę, że zrobiłeś już jedzonko. To weź sobie skocz na sikanie. I czy ty czegoś potrzebujesz do pracy? Potrzebujesz mentorować sprawność fizyczną kogoś, to może później pójdziemy ci na siłownię. Może niekoniecznie dzisiaj, ale jutro. Bo jest oczywiście osobistym trenerem, tak jak mówiłem, jest dosyć ogarnięty w sporcie. No a ty potrzebujesz uzyskać akceptację ikon, ale może najpierw sobie... Dobra, ty już możesz sobie iść. Zakończ proces adopcji i weź sobie zjedz te warzywka. Jak tam dziecko? Dziecko się bawi, jest zadowolone. Zaraz matka zje to... Matka, no można powiedzieć, że matka zje i przyjdzie cię nauczyć korzystania z nocnika. Tylko zakończ ten proces. I Liluchna jest z nami. Bardzo fajny piesek, bardzo mi się podoba, ma czarne oczki ładne.
No tylko jak ona jest niezależna, to żeby przypadkiem mi nie zaczęła uciekać albo gryźć tutaj czegoś. Nie no, na razie sobie leży na kanapie przed domem, także jeżeli chce, to niech sobie leży. Markus poszedł spać. Wiem, że on w sumie ma pracę, także jak chce spać, to niech śpi. Ja włączę tylko automatyczne przełączanie świateł. Chociaż to jest podobno mit, jeżeli chodzi o rachunki z automatycznym przełączaniem świateł. Ta w ogóle sobie na stojąco widzę. Ja nie chcę usiąść przy tym. Dobra, jeszcze napełnij miskę i zaraz ogarniesz małego do snu. Nie, nie siusiaj, nie posisiaj siebie, nie, nie siusiaj siebie, nie, nie siusiaj siebie, nie, najgorzej. Aha, widzę, że tutaj nie da rady tego. Dobra, no wiedziałem, tak myślałem, że może nie dać rady ona tego tam napełnić pod schodami, więc będzie miała mała tutaj gdzieś swoją miskę. O, proszę cię bardzo. I weź to dziecko w takim wypadku, jak on się zasikał sam, no to przewiń i do łóżeczka zaraz go wsadzimy i poczytamy do snu. Koniec tego. Ty już też koniec żarcia. I dom... Aha, i po co usiadłaś? I dom nam się zapełnia troszeczkę, można powiedzieć, także zaraz będziemy mieć tu sporo simów. Na razie mamy trójkę z dodatkiem naszej Lilu, no a później będzie jeszcze więcej, bo dojdzie nam dziecko. No nie, także <laughs> troszeczkę tego będzie i myślę, że będzie fajnie. Ja lubię, jak jest dużo simów w rodzinie. Chociaż nie do końca to wtedy ogarniam. Dobra, także przebierz tego. Czy ty potrzebujesz czegoś do zrobienia tutaj? Potrzebujesz uzyskać akceptację ikon, to się tym zajmiemy jutro. Ja też nie będę wam pokazywał całego jakby procesu tego, jak gram. Po prostu jakieś takie ciekawsze momenty. Czemu nie możesz tutaj go położyć do łóżka? Dlaczego? Może jak tak posadzać tu? Aha, już wiem czemu. To sprzedamy. Tylko to łóżko mi tak nie będzie pasowało. To zrobimy inne łóżko. Ja wszystko zrobię, czekajcie. Dobrze, łóżko przeszło przemianę. Czy uda nam się teraz to zrobić? No, dlaczego tu nie możesz dojść? Teraz tego nie wiem. A on może w ogóle tu iść spać? Aha, on może iść spać. No dobrze, to nie będzie miał czytanego. Także powiedzmy, że Maria tutaj ogarnęła to. Ty po co tu idziesz? Aha, laptopa zobaczyć. Dobrze, to fajnie, cieszę się. Ty już się wyspałaś? Boże, czy to łóżko jest na tyle dobre, że on się już wyspać zdążył? Matko święta, o, ta idzie z jakimś jedzeniem, w ogóle on tego nie widzi. Musiała sobie przemknąć szybko. Spoko. Dobra, niech ona idzie spać. I ja widzę, że ten odcinek już ma troszeczkę minut, więc po prostu będę sobie pogrywał samemu, bo jej zostało tutaj do trzeciego <laughs> trymestru 15 godzin, więc jak ona będzie w trzecim trymestrze, to się zobaczymy, jak będzie coś ciekawszego się również działo, to się zobaczymy, no chyba, że nie będzie się nic ciekawego działo, no to zobaczymy się po prostu na porodzie. No i dzień znowu zaczynamy od tego, Markus poszedł po prostu do pracy, <laughs> jak widać Miley się kąpie i mały Louis Czy tam Edziu wcześniej. Je sobie <laughs> śniadanko, czyli sałatkę. Jest oczywiście smutny. Dlaczego ty jesteś smutny? Bo nieobecność rodzica, bo Markus poszedł do pracy. No to fajnie Simsy. Fajnie Simsy, że traktujecie go jako rodzica, skoro mały go nawet nie zna. Ciekawie. No i dzisiaj zajmiemy się oczywiście rozwijaniem umiejętności młodego, bo on już ma poruszanie się na je prawie dwójkę, wyobraź na dwójkę, także no mam nadzieję, że wystarczy mi, żeby to zrobić do 5. poziomu, ale może najpierw przejdźmy do tego, żeby go tutaj uczyć korzystania z toalety. To by było dobre. Ile rachunków, ja się pytam? Gratulacje dla małego, że udało mu się zrobić do nocnika, ale 2000 rachunków. Ile? Ona go znowu wyniesie tam? Czy tu go będzie kąpać? O, nie będziesz go kąpać w ogóle. Dobra, może Markus zarobi tyle. Dobra. No i staramy się, żeby nauka mówienia przebiegła pomyślnie, bo to też musi przebiec pomyślnie, żeby wszystko działało dobrze. W ogóle hitem dla mnie jest to, że Louis jest taki posłuszny. To jest już jego druga nauka mówienia i wszystkie dzieci, <laughs> jest taki słodki, wszystkie dzieci, które jakby miałem wcześniej, nigdy nie chciały się uczyć mówić, on jest taki posłuszny i chętny w ogóle wiedzy. Piękne.
And Orpha.
Jak tam nasz piesku? O. Daję radę, widzę. Nie, jeszcze uczyłem go na maksa z rana ją, w sensie siusiania sobie. I tutaj się wysiusiała gdzieś. Pogłaskała, ona została i nawet wytulona, więc chyba jest no, szczęśliwa na razie. Wszystko pasuje. Póki co. Dobra, zobaczymy jak tam wy. Co ty będziesz musiała? Ja muszę się zająć jej pracą też i skończyć to jakby środa. Dobra, to w sumie mam trochę czasu. Jeszcze tych artystów naelektryzowanych. No a jego tą sprawność fizyczną, bo jak widzę na razie to mu się nie... On 7 godzin pracuje, 7 razy 4. O, może będzie miał trochę kasy, żeby zapłacić, chociaż tu mamy 2099, no to nie będziemy mieć kasy na rachunki zdecydowanie. <laughs> Dobra, coś zrobimy. 329, no to jeszcze trochę nam brakuje. Dobra, ty... Ale masz strój tutaj w tej pracy? Piesek cię przyszedł przywitać. Patrzcie jak biegnie. Ojejku, pochwal ją. Cześć kochane. Może nie wiem, weźcie ją na spacer. O Boże! <laughs> Skąd ty masz taki strój? No nie, po prostu życie. I weź opiekę nad zwierzakiem, wyprowadź. Pobiegajcie sobie razem w sumie. Żebyście poćwiczyli swoje sporty. O, i przyszła teściowa! No to trzeba ją tutaj zdecydowanie powitać. Zaraz zobaczcie, jak ona biega. To jest przesłodkie. To nie, pięknie. Dobra, tutaj pouczone zostało mówienie. Więc idealnie w sumie, że teściowa przyszła, a raczej matka Miley. Tutaj jak nie ma z nami Markusa, kiedy on poszedł pobiegać, będzie mogła się trochę zająć małym, bo ona tutaj jakby może, bo wie wszystko, bo jakby Miley wszystko powiedziała.
Także niech ona tutaj sobie porobi w domu co chce. I wiecie co, mam taki spory, spory problem. W ogóle jeden problem to jest taki, że nie zauważyłem, że nie mam zlewu w kuchni w ogóle, <laughs> więc trzeba to naprawić. Nie wiem, dlaczego nie mam zlewu w kuchni. Miałem wrażenie, że był tutaj. No właśnie, tu był zlew w kuchni i nie mogę na tym blacie gotować nic. To jest mój problem. Nie wiem, dlaczego to się dzieje, ale po prostu nie mogę, więc jakby klikam jej gotuj, no nie, i nie wiem, biorę sobie, co możemy wziąć? Tosta z serem na przyjęcie, niech ona zrobi i powie zaraz, nie, nie mogę tego zrobić, zobaczcie. O, teraz się uda? Chyba że to jest po prostu prosto na kuchenkę, no właśnie. I nie wiem, co jest, czemu ona nie może tego zrobić tutaj na tym blacie. Czy z nim jest coś nie tak, czego mam jakoś źle postawionego? Może jak go tak postawię, to będziesz mogła, czy jeżeli tak, to po prostu problem z blatami. Będę musiał to Sims 4 Studio przyjechać po mojej rozgrywce. No trudno, nie to nie. No patrzcie, widzę, że babcia była u przyszywanego wnuka swojego, to pogadaj ty trochę z matką. Zachęć do sprawdzenia, jak dziecko kopie może. To, nie wiem, do patrzenia w chmury to może nie. O, Markus Illu się przyjaźnią. Żartuje o politykach oczywiście.
Yetro Yepoloi? Wamba.
I o dawnych czasach możesz jeszcze pożartować, jak tam. Ty już z nią wróciłeś? Ojej, wy jakie tutaj macie biegi, no dobra. Podnieś ją, mimo że jak podniesiesz ją, to wrócisz do domu z nią na ręku. No aha, dobra, no to nie. To zawołaj ją, żeby ona przyszła przypadkiem za nami. Dobra, poleci za nami, widzę, że macie podobny bieg. <laughs> Ona jest przesłodka. Zobaczcie. W tym ubranku to już w ogóle jak biegnie na tych krótkich nóżkach. To też tak nie zachwycałem żadnym psem, powiem wam szczerze, w Simsach, jak naszą Lilu. Także cudownie. Ty do spanka byś chciał. Nie, nie patrz nieodpowiedzialny dzieciaku, idź spać. <laughs> Maria sprząta. To ciekawie, ciekawie, powiem szczerze. Niedługo zbliżamy się ku porodowi, więc ja jestem na maksa zadowolony, bo poród już za niedługo, więc fajnie, fajnie. No właśnie, i o porodzie mowa. Także nie wiem, czy mama jeszcze... Miley jest tutaj. Jest, więc to jest idealny pretekst na to, żeby ona mogła pojechać do szpitala i urodzić dziecko. Tylko ja najpierw muszę pobrać No Crib Moda, więc zapisuję, żeby wiecie, żeby tego małego, tą małą kruszynkę posadzić, żeby nie była w kołysce, tylko w innym jakby swojej kołysce, której ja ją wybrałem, czyli w tej, a nie w tej takiej brzydkiej maxisowej. Także dajcie mi chwilę. Jesteśmy w szpitalu, udało nam się małego zostawić z babcią, także babcia wie już, co tam robić. <laughs> Okej, ty robisz siku, a ty nad nim chcesz rodzić. Cudownie. Dobrze, proszę was.
No, okej. Wiecie, w ciąży można robić różne rzeczy. Kobiety, wiecie, o co chodzi. No jeszcze się wysikasz. O, i już wszystko się unormowało. I będziesz szła, miejmy nadzieję, już na łoże, na poród. No. Elegancko. No i rodzimy. Będzie to dziewczynka o imieniu, uwaga, uwaga, najprostszym i najbardziej chyba pospolitym imieniu ever, ale ja to imię lubię, czyli Hope, nadzieja. Bo tutaj mamy angielskie imiona akurat, więc sobie pójdziemy tutaj w nadzieję i w Hope. Dlaczego by nie? No i teraz czekamy, jak nasza nadzieja się urodzi. Mam nadzieję, że nasza nadzieja się urodzi. Jej! Córeczkę! Hope Belcher, pięknie. Też powinno być Ballinger, bo po ojcu, no ale to jakby może zostać. Nie wiem, czy jak tam oni się dogadali z tymi nazwiskami w sumie. No i urodziła nam się nasza Hope. Także zobaczymy jeszcze, jak ona będzie się prezentować u nas w domu. I będziemy kończyć ten odcinek, a od następnego... Ten szybko się ogarnął. A od następnego tygodnia zaczynamy ostro z fabułą lecieć. Zresztą zobaczycie sami. Więcej cutscenek i więcej różnych innych ciekawych rzeczy. Gdzie jest nasze baby? Leży sobie, o, trochę za wysoko. <laughs> Trochę za wysoko nasze baby sobie leży. Sekunda, dajcie mi je tutaj. O, jest, tylko wchodzi w łóżeczko, więc trzeba to zdjąć. Ale proszę bardzo, jest nasze baby piękne, leży sobie w łóżeczku swoim i płacze. Dobrze, niech ona sobie płacze, zajmiemy się nią już w następnym odcinku, a przy okazji ja wam póki co dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, wiem, że wiele osób bardzo na niego czekało, także jest, udało mi się go w końcu nagrać i dziękuję wszystkim za oglądanie, do zobaczenia do kolejnego buziaki, pa!